Ships of vigor of the waves are skimming barren summits to the verdant plains.
Dzień 20, 108 kilometr. Dzień 20. Pokażę Wam, gdzie dzisiaj spaliśmy. Tak wychodzi, że co 10. noc śpimy pod dachem, nie w namiocie. Fajnie trochę tak się zrelaksować, bo jednak w tym namiocie zawinięty w śpiwór to cały spętany, nie można się w ogóle ruszyć. Ale zobaczcie sobie tutaj, gdzie dopłynęliśmy. Tutaj jest jedna chatka. Tutaj my spaliśmy. A tutaj robi się druga chatka i taki jest taka agroturystyka. A przypłynęliśmy, teraz to jesteśmy na 100 mniej więcej 6 kilometrze, czyli chcemy pokonać od 106 do 57, to jest gdzieś okolice Gorzowa, żeby trzymać się jakoś tutaj tego planu, tych założeń. I pokażę Wam, gdzie jesteśmy z deskami. Tutaj w ogóle fajna opcja byłaby się nawet na gdzieś tam rozbicie na dziko, ale też trochę relaksu potrzebowaliśmy. Ok. No i tutaj, tak jak widzicie, warta w tle. A my deskami rozbiliśmy się tutaj, na tym cypelku. Podpłynęliśmy sobie z tamtej strony i kierujemy się dalej. Złamiemy dzisiaj dwucyfrową liczbę i widać, że nie ma wietrzyku nawet za dużo. Tutaj wyjście z rzeki. Piękny teren. Chatka.
Each horizon is a new beginning, rise and reign.
Porcja jedzenia na obiad. Baza jaja. Generalnie jesteśmy już spakowani praktycznie na wylot. Jedzonko, torba z rzeczami, namiotem, śpiworem i tak dalej. Wszystkimi innymi pierdołami.
Tutaj cały mój bagaż, torba, tutaj głównie jedzenie, bukłak do picia w trakcie i torba, gdzie są wszystkie rzeczy, namiot, śpiwór, kalimata, termos, wszystkie takie rzeczy do życia takiego codziennego biwakowania. Jeszcze tutaj jakieś sosy. Tak to wygląda.
Far from the fjords and the ice-cold currents, ravens soar over new frontiers, songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor or the thrill of plunder, pulled together for the clan and kin, clank of hammers and the crash of thunder, pound within.
Płynie krokodyl. Pierwszy krokodyl w Warcie, którego widzę. Siema, gdzie byłeś?
Na grzybach. No. Na grzybach?
Uuu, zadokowany. Na horyzoncie widzimy już Gorzów Wielkopolski. Jakieś 4 km i słoneczko nad Gorzowem idzie spać. A my jeszcze będziemy płynąć, bo mamy teraz troszkę widno dłużej. W sumie śmieszne jest to, że każdego dnia mamy coraz dłużej możliwość dopłynięcia. Mega fajne, możemy robić teraz te dystanse takie naprawdę długie i zdążamy, bo ten dzień nie był wcale taki na początku kwietnia, więc jest to zdecydowanie na korzyść. Czas działa na naszą korzyść. I końcóweczka. Ostatnie kilka sekund. Słoneczko znika. Przepływam pod mostem w Gorzowie, a przede mną widać starówkę. Fajnie, bo tam generalnie jest nabrzeże zrobione, to się zatrzymam i poczekam na ekipę. Może jeszcze coś się uda nagrać, jak będzie słońca troszkę.
Sails are swaying on the crimson rivers, blood and glory in the fighting fields. Shields are shatter into splintered timbers, iron and steel. Fires are rising and the bells are ringing. Glory take us into Odin's halls, golden glimmer and the sound of singing.